Spektakl Carmen Funebre powstał w 1994 roku, jest wciąż często wystawiany. Aktorzy przypominają dramatyczne wydarzenia z czasów wojny w dawnej Jugosławii. Refleksyjne widowisko alarmuje i wskazuje, do czego prowadzi skrajny nacjonalizm, nienawiść czy konflikty etniczne. Podczas przygotowania sztuki jej twórcy spotykali się z uchodźcami z Bośni. Ich dramatyczne przeżycia wojenne stały się inspiracją do wypracowania uniwersalnych metafor. Spektakl robi przygnębiające wrażenie. To widowisko pełne efektów świetlnych, ognia i przejmującej muzyki. Teatr Biuro Podróży powstał w 1988 roku w Poznaniu. Zespół występował w wielu krajach świata, nieraz na terenach zniszczonych wojną. Był nagradzany na międzynarodowych festiwalach, a założycielem i reżyserem teatru jest Paweł Szkotak. Sztuka Carmen Funebre była ostatnim pokazem w ramach przeglądu Ulica Teatralna. Festiwal to pomysł realizowany w ramach budżetu obywatelskiego Radomia. Organizatorzy chcą przygotować kolejny taki przegląd.
Takie mamy zaległości, jeżeli chodzi o teatr uliczny, że właściwie w tej chwili już mam pomysł na co najmniej dwie, trzy edycje i będziemy zapraszać nowe teatry, będziemy zapraszać już te teatry, które w tym roku występowały, ale z nowymi spektaklami.
W ramach tegorocznej Ulicy Teatralnej odbyło się 8 prezentacji. Wszystkie cieszyły się dużym zainteresowaniem publiczności.